Witam w nowej serii Zaginiona Piątka, która prezentować będzie najciekawsze zaginione rzeczy z Polski oraz ze świata. Znajdą się tutaj filmy, muzyka, księgi, dzieła sztuki, budynki, przedmioty i wszystko to, co kiedyś było, ale już nie ma. A w dzisiejszym odcinku omówię dla Was najcenniejsze polskie Lost Media warte sto milionów dolarów, jeden z największych skandali w historii wrestlingu, najważniejszą nagrodę Henryka Sienkiewicza, wielki projekt Disneya porzucony z niewiadomych powodów oraz pierwsze polskie reklamy telewizyjne i ich tajemnice. Zapraszam na materiał od sponsora i lecimy z tematem. Przedstawiam Wam kolejną darmową grę od studia Wargaming, a mianowicie World of Warships. Istnieją w tej grze trzy rodzaje bitew. Pierwszy, klasyczny na zdobycie bazy lub eliminację przeciwnika, drugi polegający na opanowaniu miejsc strategicznych i utrzymaniu ich dominacji oraz wyścig zbrojeń, w którym miejsce strategiczne jest jedno i trzeba wyrwać je z rąk przeciwnika. Gra oferuje nam ponad pięćset okrętów bojowych z całego świata, wśród których na pewno znajdziesz taki, który będzie odpowiadał twojemu stylowi gry. W World of Warships znajdziesz różnorodne lotniskowce, krążowniki, pancerniki, niszczyciele, a nawet łodzie podwodne, więc zarówno fani powolnej strategicznej gry, jak i dynamicznej strzelaniny znajdą tu coś dla siebie. Różnorodne mapy bogate w piękne widoki i dynamiczna zmiana warunków pogodowych dodatkowo umilą twój czas spędzony z grą, a z kodem Warships otrzymasz jako nowy gracz pięćset dublonów, tydzień konta premium, dwa miliony kredytów i komandora z sześcioma umiejętnościami, który mocno podbije statystyki twojego okrętu. Oprócz tego po dziesięciu bitwach na twoje konto wpadnie wybrany statek czwartego poziomu. Wśród statków znajdziecie zarówno legendarne historyczne modele, jak i zaginione prototypy oraz zmaterializowane szkice koncepcyjne. Zerknij więc do linku w opisie, aby zgarnąć nagrody przy rejestracji i zagraj we wspólnym dywizjonie ze swoimi znajomymi w jednej bitwie przeciwko innym graczom. Portret młodzieńca to obraz Rafaela Santi, chociaż przez brak podpisu przypisuje się go czasami innym malarzom. Nie znamy dokładnej daty jego stworzenia, lecz najpewniej ujrzał światło dzienne w okolicach lat tysiąc pięćset trzy do tysiąc pięćset cztery. Obraz wędrował po Włoszech, by trzysta lat później zostać odkupionym przez polski ród Czartoryskich. Portret młodzieńca trafił do ich prywatnego zbioru w Puławach wraz z innymi bezcennymi dziełami sztuki, jak chociażby legendarna Dama z gronostajem. Portret skutecznie unikał wszelkich konfliktów zbrojnych, podczas których mógłby zostać skradziony. Najpierw do Paryża w obawie przed skutkami powstania listopadowego, następnie do Londynu podczas rewolucji francuskiej, a potem po powrocie po Polski wytrwał kilkadziesiąt lat i znów został wywieziony, tym razem do Drezna z powodu pierwszej wojny światowej. Obraz szczęśliwie powrócił do Krakowa, gdzie dwadzieścia lat później wzbudził ciekawość nazistów. Adolf Hitler po rozpętaniu drugiej wojny światowej miał wizję wielkiego muzeum opartego na zrabowanych arcydziełach z całego świata, a jego pomocnik Hans Posse w swoim sprawozdaniu na temat polskich dzieł sztuki wymienił najcenniejszą kolekcję Muzeum Czartoryskich, zawierającą między innymi portret młodzieńca. W obawie przed planami Niemców obrazy zostały wywiezione do pałacu w Sieniawie, niestety tam zostały odnalezione przez okupanta i wywiezione z terenu Polski. Jednak po raz kolejny obraz wrócił do Krakowa, jako dar od Hitlera dla Hansa Franka, który to powiesił go w swoim gabinecie na Wawelu i zniknął z niego dopiero podczas ewakuacji hitlerowców przed ofensywą radziecką. I tutaj w sumie ślad się urywa. Wiadomo mniej więcej, ale to i tak nie jest w stu procentach potwierdzone, że obraz ewakuowano do pałacu w Sichowie, a później do rezydencji w Morawie. Stamtąd w głąb Niemiec miało wyjechać trzy ciężarówki pełne dzieł sztuki, jednak wśród nich portretu młodzieńca już nie było. Mimo międzynarodowego śledztwa i spraw sądowych w sprawie odnalezienia obrazu, już nigdy nie udało się go odzyskać, a Muzeum Czartoryskich zdobi jedynie replika. Dzieło Rafaela Santi często uznaje się za największe zaginione dzieło sztuki w historii Polski, a jego wartość według krytyków sztuki mogłaby wynosić nawet sto milionów dolarów. Oznacza to, że portret młodzieńca jest najdroższym polskim lost media, a gdyby jakimś cudem się odnalazł, to jego odkrywca zostałby niezwykle sławny. Owen Hart to kanadyjski wrestler, który w latach dziewięćdziesiątych występował w największej federacji wrestlingowej W W F. Odgrywał on postać superbohatera i do swojej walki na gali Over the Edge tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć miał wejść do ringu opuszczony na linie, co podkreślałoby jego charakter. W trakcie wejściówki doszło jednak do tragicznego wydarzenia, gdyż klamry zapinające poluzowały się, powodując upadek z kilkunastu metrów wprost na ring. Mimo że gala była nadawana na żywo, to posiadała kilkadziesiąt sekund opóźnienia, więc moment wypadku nie został pokazany widzom przed telewizorami, zastępując go nagranym wcześniej promem Owena. Gdy telewizja wróciła na arenę, kamera skierowana była na niezwykle przygnębionych komentatorów, którzy tłumaczyli, że doszło właśnie do tragicznego wypadku, podkreślając, że nie jest to moment reżyserowany, a realne wydarzenie. Po krótkiej przerwie podjęto kontrowersyjną decyzję o kontynuowaniu gali, a godzinę później komentatorzy przekazali informację o tym, że reanimacja się nie powiodła i Owen Hart zmarł z powodu obrażeń klatki piersiowej. Ponieważ był to rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, to nikt na publice nie nagrał tego incydentu i jedynym zachowanym materiałem jest kilka amatorskich zdjęć z akcji ratowników. Nagranie jednak istnieje, gdyż kamery transmitujące galę nagrywały jednocześnie na taśmę, jednak nigdy tego nie opublikowano, a pełną galę wstawiono na W W E Network dopiero w dwa tysiące czternastym roku, jednak pozbawiono momentu wypadku Owena i wstawek komentatorów. Jedynymi osobami spoza federacji, które widziały film, są śledczy prowadzący dochodzenie w sprawie wypadku, a według byłych pracowników federacji jedyna taśma z zapisem upadku znajduje się w archiwach z podpisem nigdy nie niszczyć, nigdy nie oglądać, nigdy nie kopiować. Henryk Sienkiewicz to jeden z najwybitniejszych polskich pisarzy, znany z takich dzieł jak W pustyni i w puszczy, Quo Vadis oraz słynnej trylogii, na którą składają się książki Ogniem i mieczem, Potop oraz Pan Wołodyjowski. Za swoje dokonania jako pierwszy Polak w historii otrzymał literacką Nagrodę Nobla, a co za tym idzie specjalny pamiątkowy medal oraz dyplom. Było to niesamowite przeżycie dla Polaków pozbawionych swojego kraju od stu lat i Nagroda Nobla stanowiła dla nich wyraz tożsamości narodowej. Pomimo wielu godzin poszukiwań nie mogłem odnaleźć żadnych informacji o tym, gdzie polski pisarz umieścił swoją nagrodę i co się z nią stało po jego śmierci w tysiąc dziewięćset szesnastym i wiadomo tylko tyle, że w trakcie Powstania Warszawskiego znajdowała się ona na terenie Warszawy. Niestety po zakończeniu powstania okazało się, że zarówno medal, jak i dyplom zaginęły i nigdy więcej już ich nie odnaleziono. Wprawdzie w dwa tysiące dziewiątym roku Akademia Szwedzka wyprodukowała replikę na życzenie potomków Sienkiewicza, jednak no umówmy się, To nie jest to samo co oryginał, a ten jako pierwsza w historii nagroda Nobla dla Polaka zaginął, a jego odnalezienie jest raczej już nierealne. Halyx to rockowy zespół z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, będący odpowiedzią Disneya na niesłychaną popularność Gwiezdnych Wojen. Kapela utrzymywała klimat science fiction, a nazwa z jakiegoś powodu była odmianą słowa helix, oznaczającego w języku angielskim krzywą linię obrazującą walec obracający się wokół własnej osi. I wytwórnia Disneya snuła wielkie plany na stworzenie z Halixa światowej gwiazdy rocka. Zespół grał koncerty latem osiemdziesiątego pierwszego roku na terenie Disneylandu w ramach eksperymentu sprawdzającego reakcję publiczności. Ku zadowoleniu zarządu widownia bardzo żywo reagowała na muzykę Halixa i widziano go jako świetny produkt przełamujący nieco dziecinny wizerunek korporacji i magnes na nastolatków. Kapela była zdecydowanie bardziej, nazwijmy to, zbuntowana niż wszelkie inne projekty Disneya, a ich piosenki zawierały sporo podtekstów seksualnych i to niektórych, nazwijmy to, dość kontrowersyjnych. Wytwórnia Disneya nawiązała współpracę z Warner Brothers I ruszyły przygotowania do ich debiutanckiej płyty. Niestety wytwórnia braci Warner chwilę potem zbankrutowała, a co za tym idzie, prace nad albumem zostały przerwane. Z nieokreślonego powodu, mimo świetnych reakcji publiczności, już żadna inna wytwórnia płytowa nie była zainteresowana wydaniem albumu, a i sam Disney zakopał zespół Halyx w odmętach historii. Czy powodem była ich kontrowersyjność w obliczu korporacji, jakby nie patrzeć, skierowanej dla dzieci? Tego póki co w sumie nie wiemy. Wiemy natomiast to, że gdzieś w archiwach Warnera były wersje demo z nagrań studyjnych, lecz nigdy nie zostały one opublikowane, a jedynym zapisem ich utworów są słabej jakości nagrania audio z koncertu na Tomorrowland osiemdziesiąt jeden. Wspominałem w Icebergu o reklamach najstarszą polską reklamę kinową, a przynajmniej najstarszą zachowaną do dziś. Kacpir w swoim Icebergu wspominał o reklamie niezidentyfikowanego płynu. Odnalazłem informacje na temat tej reklamy, a także drugie zdjęcie z jej planu, które właśnie widzicie na ekranie. Przeczytałem, że była to reklama płynu do naczyń Kokosal, co potwierdza Muzeum Mydła i Historii Brudu. Tak, istnieje takie na serio, to nie fake. Więc tę zagadkę mamy z głowy, ale jest jeszcze druga, znacznie bardziej tajemnicza. Przedstawiam wam jedyny zachowany ślad po tak zwanych reklamach planszowych. Źródło zdjęcia pochodzi z archiwum T V P, więc możliwe, że jest ich więcej, a i tak by znaleźć tę fotografię musiałem dokopać się do książki pod tytułem Prywatna historia telewizji publicznej autorstwa dawnego pracownika T V P Tadeusza Pikulskiego. W książce tej o reklamach planszowych wiemy tylko tyle, że nie tylko reklam planszowych było więcej niż ta jedna na zdjęciu, ale także i tych piętnastominutowych scenek w stylu prezentacji płynu Kokosal było więcej oraz że z jakiegoś powodu niektóre z nich były tworzone dla beki i reklamowały produkty, które zwyczajnie nie istniały. Autorką treści tych reklam miała być Agnieszka Osiecka, między innymi nazywana żartobliwie prababcią reklamy. Postanowiłem więc przegrzebać twórczość pani Osieckiej i znalazłem to. Maszynopis jej autorstwa, w którym określa te żartobliwe reklamy mianem kabareciku reklamowego, gdyż robienie normalnych reklam nie miało sensu, bo w tamtych czasach i tak raz, że wszystkiego brakowało, a dwa, że jak nie brakowało, to się od razu sprzedawało. Co ciekawe, wspomnianą wcześniej reklamę Kokosalu opisała jako upojny blues. Więc czy ten facet reklamujący Kokosal śpiewał bluesa, opisując ten płyn? Wiemy też, że drugą tego typu reklamą były skubarki do drobiu produkcji spółdzielni Tacyt. Autorzy tej pseudoreklamy nawet nie skontaktowali się z właścicielem Tacyta, który nakazał im zaprzestanie emisji, bo ludzie przychodzą do niego po produkt, który nawet nie istnieje. Oznacza to, że prawdopodobnie ta reklama planszowa z płaszczami marki Alligator także jest fałszywa, gdyż nie znalazłem żadnych informacji o takiej marce w latach pięćdziesiątych. Pomimo tego cieszę się, że udało mi się zdobyć chociaż trochę nowych informacji o najstarszych reklamach w Polsce i rzucić nieco nowe spojrzenie na to, czym tak naprawdę były, a były bardzo sprytnie ukrytym skeczem kabaretowym. Jednak nadal na pewno jest coś jeszcze w tym temacie do odkrycia i być może uda się to kiedyś albo mi, albo wam, więc zachęcam was do poszukiwań. A na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie materiału i zapraszam do sekcji komentarzy.